Poczet sztandarowy sztandar szkoły wprowadzić.
Spotykamy się w związku z wyjątkową okazją. Świętujemy dzisiaj jubileusz 55-lecia XV Liceum Ogólnokształcącego. W imieniu dyrekcji szkoły serdecznie witamy wszystkich zgromadzonych na sali.
Świętujemy dziś 55-lecie XV Liceum, gdyż istnieje ono od 1958 roku. Ma swoją historię, tożsamość i piękną tradycję. Wrosło w środowisko krakowskich dzielnic, przede wszystkim Prokocimia, Bieżanowa Nowego, Piasków Wielkich, Woli Duchackiej, Płaszowa czy Kurdwanowa. Mury szkoły opuściło już kilka pokoleń wychowanków, w sumie ponad 12,5 tysiąca absolwentów.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Serdecznie witam właśnie dyrekcję, Radę Pedagogiczną szkoły. No a przede wszystkim witam moje koleżanki i moich kolegów, z którymi przepracowałam tyle lat. Dzisiejszy dzień jest dniem bardzo słonecznym, bardzo pogodnym. To dobry omen, aby to słońce było w waszej pracy i w waszych sercach.
Jestem dumna. Jestem naprawdę dumna z tego, że jestem częścią historii tego miejsca, tej szkoły, tego właśnie XV Liceum Ogólnokształcącego. A ja bardzo często wchodzę na waszą stronę, na moją stronę też, na naszą stronę i patrzę, ile się tutaj tak naprawdę dzieje. Jesteście wspaniali dalej. Życzę, żeby na tych stronach pojawiało się coraz więcej informacji o waszych sukcesach. Jestem przekonana, że takie będą.
Prosimy przedstawicieli klas pierwszych do ślubowania.
Ślubujemy na sztandar szkoły systematycznie zdobywać wiedzę, I rozwijać swoje umysły.
Ślubujemy.
Kierować się wartościami służącymi dobru innego człowieka w budowaniu więzi międzyludzkich.
Ślubujemy.
Kształtować umiejętność pracy zespołowej, prezentować własny punkt widzenia z poszanowaniem zdania innych.
Ślubujemy.
Przestrzegać zasad humanizmu i tolerancji.
Ślubujemy.
Zachować tradycję i kulturę narodową z szacunkiem dla innych narodów i ich praw.
Ślubujemy.
Żyłam prawie dobrze, żyłam prawie godnie. Świat uhonorował mnie dwukrotnie Noblem. Drzwi do nowej wiedzy wielu otworzyłam. Kilka słów na koniec tym, z którymi byłam. Dokąd bym nie poszła, to dotrzymam słowa. Zewsząd będę patrzeć, zewsząd opiekować. Czy w najmniejszej wiosce, czy w zbyt głośnym barze, rozpoznam was, córki, po góralskiej gwarze. Dokąd bym nie poszła, ty tam czekasz, Piotrze, z głową pośród książek, gdzie mój wzrok nie dotrze. Lecz w ostatnim rzędzie, między regałami, rozpoznam cię, Piotrze, po promieniowaniu. Jaka byś nie była, jedna czy zwaśniona, durna, Bytem, czy biedą natchniona, zrodzona w niewoli, okuta w powiciu, rozpoznam cię, Polsko, po tym serca biciu.